Przez 2000 lat tysiące ludzi zostało uznanych za świętych. Ale tylko nieliczni otrzymali tytuł doktora Kościoła. To mędrcy, którzy ocalili prawdę. To giganci, których umysły ukształtowały naszą cywilizację, a ich serca płonęły czystą wiarą. Zaczynamy podróż przez wieki, by poznać tych, którzy widzieli więcej. Budujcie z nami filary wiary. Był czas, kiedy wydawało się, że słońce nad Kościołem zgasło na zawsze. Gdy prawda została zakrzyczana przez kłamstwo, a ci, którzy powinni być pasterzami, stali się wilkami. Aleksandria, perła Egiptu, stała się sercem burzy. To tu, w cieniu wielkich bibliotek, zaczęto kwestionować to, co niezmienne. Cały świat zdumiał się i jęknął, widząc, że stał się ariański. Wydawało się, że tradycja apostolska zostanie zastąpiona przez ludzką filozofię. Pośród tej ciemności stał jeden człowiek, nieugięty, samotny. Atanazy z Aleksandrii. Człowiek, który stał się tamą dla potopu błędu. Ariusz. Człowiek o gładkich słowach i zatrutym sercu. Odważył się uderzyć w samo serce bóstwa. Twierdził, że Słowo nie jest Bogiem, że Chrystus to tylko stworzenie. Najdoskonalsze, ale tylko stworzenie. Jeśli Chrystus byłby tylko stworzeniem, nasza wiara byłaby martwa, a nasze nadzieje puste. To był podstępny atak, ukryty pod maską pozornej logiki. To nie była tylko debata, to był zamach na fundament zbawienia. Bo jeśli Chrystus nie jest Bogiem, to nie ma odkupienia. Jeśli Słowo nie jest współistotne Ojcu, nasze grzechy wciąż krzyczą o pomstę, a niebo pozostaje zamknięte. Atanazy to wiedział. Wiedział, że o jedno słowo warto stoczyć wojnę z całym światem.
Homoousios.
Współistotny Ojcu. Jedno słowo, które stało się tarczą ortodoksji. W Nicei pod okiem cesarza Atanazy, wtedy jeszcze tylko skromny diakon, wyciągnął miecz prawdy. Nie szukał kompromisu. Nie szukał dialogu z błędem. Wiedział, że tradycja nie podlega negocjacjom. Gdy inni szukali dyplomacji, on i święty Mikołaj wiedzieli, że z kłamstwem się nie paktuje. Zło należy odrzucić. Albo wierzysz w Chrystusa Boga, albo nie wierzysz w ogóle. Sobór zawyrokował, ale świat nie chciał słuchać. Dla Atanazego zaczął się czas próby ognia.
Pięć razy. Pięć razy wyrywany z własnej stolicy. Ścigany jak dzikie zwierzę po pustyniach Egiptu. Ukrywany w grobowcach przodków, gdzie tylko starożytne cienie były jego towarzyszami. Był biskupem bez katedry, ale z całym kościołem w sercu. Przy świetle oliwnej lampy pisał dzieła, które do dziś są naszym fundamentem. Cesarze nienawidzili go, bo nie mogli go kupić. Biskupi nienawidzili go, bo ich sumienia drżały przy jego czystości. Mówili mu: Atanazy, cały świat jest przeciwko tobie. A on odpowiadał: zatem Atanazy jest przeciwko światu. Szukał schronienia u ojców pustyni. Tam, w ciszy piasków, hartowała się stal, która miała przetrzymać wieki. Nie pisał nowinek. Powtarzał tylko to, co otrzymał od apostołów. Nic więcej, nic mniej. Dlaczego dziś o nim mówimy? Ponieważ każda litera naszego credo jest przesiąknięta jego krwią i potem. Atanazy uczy nas, że prawda nie liczy głosów, że większość może błądzić, a jeden biskup na wygnaniu może mieć rację. Jest dowodem, że jeden człowiek trzymający się tradycji waży więcej niż tysiące szukających kompromisu ze światem. To jest potęga tradycji. Niezmienna, wieczna, nienaruszalna. Odszedł w chwale, gdy burza wciąż trwała, ale ziarno zostało zasiane. Prawda zwyciężyła, ale walka o serca Zachodu dopiero się zaczynała. Gdy Atanazy walczył w słońcu Egiptu, na mroźnej północy wyrastał kolejny gigant. W następnym odcinku święty Hilary z Poitiers, Atanazy Zachodu. Pozostańcie na drodze doktorów. Budujcie z nami filary wiary.